Dla sześciolatka szkoła to gratka. Takim hasłem Kuratorium Oświaty w Katowicach zachęca rodziców do wcześniejszego posłania do szkoły swoich pociech.
Pani dyrektor, czy obawy rodziców, którzy właśnie w tym momencie zastanawiają się, czy posłać sześcioletnie dziecko do szkoły, są zasadne?
Myślę, że nie. Myślę, że wynikają rzeczywiście ze stereotypów i wynikają z tego, iż często osoby dorosłe, rodzice, rodzina jakby pragnie pewne rzeczy w wychowaniu zrobić samemu. Przede wszystkim wyręczać swoje dziecko.
Podczas spotkania Mam 6 lat, idę do szkoły, zorganizowanego przez Aleksandrę Trybuś, poseł na Sejm RP, oraz Janinę Żagan, burmistrz miasta Skoczowa, rodzice 5- i 6-latków mogli uzyskać odpowiedzi na wszystkie nurtujące pytania. W spotkaniu udział wzięli metodyk, psycholog, przedstawiciel Kuratorium Oświaty oraz dyrekcja i grono pedagogiczne Zespołu Szkół nr 1 w Skoczowie.
Pani burmistrz, czy w Pani ocenie szkoły w Skoczowie są gotowe na to, aby przyjmować sześciolatków?
Tak, szkoły skoczowskie, właściwie szkoły w całej gminie są przygotowane. Co więcej, były już przygotowane przed 2 laty i tak trochę nam było żal, że spieszyliśmy się tak bardzo, a okazało się, że niewiele osób skorzystało z tej możliwości. Jednakże w każdej szkole zawsze jest grupka rodziców dzieci sześcioletnich, którzy co roku posyłają je wcześniej. Bardzo by nam zależało, żeby w tym roku właśnie też poszło, no nie powiem, że połowa tych sześciolatków, ale jakaś część, żeby zapobiec potem takiemu chwilowemu tłokowi w roku przyszłym.
Dyskusję z ekspertami poprzedziło zwiedzanie szkoły. Dzięki temu rodzice mieli okazję zobaczyć, w jakich warunkach będą się uczyć i rozwijać ich dzieci.
W tym momencie jakby stoi Pani przed takim dylematem, czy sześcioletnią córeczkę posłać już do szkoły.
Tak, dokładnie przed takim dylematem, ale raczej nie poślę do szkoły.
No właśnie, a czego się Pani najbardziej obawia?
No wie pani, co to jest szkoła? No wiem, jak mój syn, no szkoła jest fajna, nie narzekam na szkołę, jest bardzo fajnie w szkole, ale to już są pewne takie obowiązki, psychicznie przede wszystkim dziecko nie jest przygotowane. Znam dzieci, które jako siedmiolatki szły do szkoły i płakały. Psychicznie nie były odporne, to jest rok, to jest dużo. Intelektualnie jest wysoko rozwinięta, uważam super, ale psychicznie, jeżeli ją tu biorę do szkoły, ponieważ ma tu brata, ona się boi tej szkoły, boi się, nie ma już takiej domowej atmosfery, co w przedszkolu, prawda? I wydaje mi się, że szkoła nie sprosta temu zadaniu, jeśli chodzi o sześciolatki.
Obserwuję reakcję rodziców i nie są przekonani do tego pomysłu. Mam wrażenie, że wynika to po prostu z takiej obawy o to, czy ich dziecko poradzi sobie w szkole. Jednak obowiązek szkolny, no to już jest jednak dość spore obciążenie.
Pani metodyk mówiła o tym, jakie umiejętności ma posiąść dziecko. To nie są umiejętności, które my w klasie pierwszej musieliśmy posiąść. I myślę, że rodzice muszą oddzielić własne stereotypy, własne doświadczenia edukacyjne, własne emocje, które towarzyszyły byciu w szkole, od tego, co dzieje się na ten moment, tak? Bo na ten moment mamy zupełnie inną rzeczywistość. Rzeczywistość, w której 3/4, tak jak zostało powiedziane, jest na zabawę. W związku z tym nasze dziecko dalej będzie miało możliwość rozwoju. I trzeba rozdzielić gotowość szkolną, czyli posiadanie tych wszystkich kompetencji, od gotowości edukacyjnej, którą dziecko nabywa dopiero w klasie pierwszej. W związku z tym myślę, że rodzice te obawy gdzieś tam mają na wyrost i to jest kwestia tego, żeby właściwie poznać szkołę i dowiedzieć się być może od innych rodziców, tak, czy ten nauczyciel pracował właśnie w taki sposób, jak zakłada polityka edukacyjna państwa.
Pani Izabelo, czy szkoły są gotowe na to, aby przyjąć sześciolatków?
Myślę, że w różnym stopniu. Nasza szkoła, no pewnie jaka jedna z niewielu może pochwalić się tym, że mamy przygotowane zaplecze. Te sześciolatki u nas pojawiły się już, czują się u nas dobrze. Mamy zabezpieczony odpowiedni plac zabaw, klasę do zabaw ruchowych, no i odpowiednio przygotowane sale, jeżeli chodzi o takie wyposażenie edukacyjno-dydaktyczne. Klasy są wyposażone w takie kąciki zabaw, które no, pomagają w realizacji tej nowej podstawy programowej.
Szkoła jest przygotowana do tego, aby przyjąć sześciolatków, ale chyba najczęstszym taką obawą rodziców jest to, że nakładając na sześciolatka obowiązek szkolny, jakby troszeczkę odbieramy mu to dzieciństwo, skracamy mu ten czas, kiedy ono może się swobodnie bawić. No bo jednak chodzenie do szkoły to już są pewne obowiązki.
Nie bójmy się tego. Przed chwilą mieliśmy możliwość wysłuchania opinii specjalistów, opinii metodyków, opinii psychologów z poradni pedagogiczno-psychologicznej, którzy udowadniali, że nasze dzieci sześcioletnie są to osoby ciekawe świata, bardzo chętnie i łatwo podejmujące wyzwania. Więc nie rozważałabym tego w kontekście skracania dzieciństwa, a wręcz w kontekście dania temu dziecku możliwości skorzystania z większej ilości bodźców, które daje mu szkoła. Nowa podstawa programowa zakłada edukację przedszkolną do wieku 5 lat, czyli pozostawiając dziecko w przedszkolu na ostatni rok, w zasadzie To dziecko niewiele już więcej pozna, zobaczy, nauczy się. Szkoła to nowe bodźce, nowe możliwości rozwoju dziecka i w tym kontekście mówiłabym o rozpoczęciu edukacji szkolnej.